Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić przegub lub nawet całą półoś na parkingu przed blokiem, ponieważ 2 dni temu strzelił mi przegub dosłownie 3 metry od domu, więc bardzo duże szczęście udało się wepchnąć samochód tutaj na parking. No i co? Kupiłem przegub, bierzemy się do pracy. Tutaj w razie czego mam półoś, gdyby wymiana była zbyt trudna pod blokiem, to mam zapasową półoś z garażu.
Jako że był duży mróz i wolałem jednak nie gadać sam ze sobą pod blokiem w momencie, gdy wokół chodziło dużo ludzi, to pozwólcie, że opowiem wam o tym wszystkim w formie narracji. Tak więc całą procedurę zaczynamy klasycznie od ściągnięcia koła i podłożenia kołków pod samochód. Jest to podstawa każdej takiej pracy, ponieważ auto stojące tylko na lewarku może w każdej chwili z niego spaść i zrobić nam bardzo dużą krzywdę. Następnie odkręcamy nakrętkę trzymającą półoś do piasty oraz śruby trzymające przewód hamulcowy. Jest to na tyle ważne, by w momencie rozpinania zwrotnicy od wahacza nie uszkodzić układu hamulcowego. Następnie chciałem rozpiąć układ kierowniczy, by zrobić sobie większe pole manewru. Jednak ściągacz do łożysk niestety nie nadawał się do rozpięcia sworznia. Dlatego też po kilku minutach próby poddałem się i przeszedłem do rozpinania sworznia zwrotnicy od dolnego wahacza. Tutaj sprawa jest już prosta. Luzujemy nakrętkę od sworznia i lewarujemy całego MacPhersona, podpierając lewarek pod sworzeń. W tym momencie całe zawieszenie zaczyna naciskać na sworzeń, próbując go rozpiąć. I wtedy pewnym ruchem uderzamy młotkiem w wahacz, by zakleszczony w nim sworzeń się rozpiął. I jak już puści, to możemy odkręcać widelec od amortyzatora, dzięki czemu będziemy mogli wyciągnąć półoś, która przechodzi przez jego wewnętrzną część. Następnie rozpinamy zwrotnicę i wyciągamy, jak się okazało, jedną część przegubu z piasty. A później wchodząc pod silnik od przodu auta, pewnym ruchem za pomocą czegoś płaskiego, i tu na przykład może być brecha lub śrubokręt, wypinamy półoś ze skrzyni biegów, robiąc dźwignię między obudową skrzyni a przegubem wewnętrznym.
Tak więc półoś już mamy wyjętą. Tu widzimy, przegub się rozpadł na drobny mak. Kulki. No już z niego tutaj nic nie będzie. Teraz pora to zdemontować, zbić ten krzyżak,
który dodatkowo jest zabezpieczony specjalnym pierścieniem, przez który proces zbijania nie będzie na pewno łatwym zadaniem. Często zdarza się tak, że podczas zbijania przegubu z półosi można uszkodzić wieloklin, na który później przecież trzeba założyć nowy przegub.
No to teraz trzeba sprawdzić, czy w ogóle nowy przegub nam będzie pasować na ten wieloklin. Musimy go wyjąć sobie. Piękne, czyste ręce. O, proszę bardzo. Wszystko świeżutkie, opaski, smar.
Ale to nas najbardziej interesuje. Czy to w ogóle będzie to?
Nowy przegub najpierw na sucho przymierzamy, czy w ogóle będzie pasować nam na półoś, bo może zdarzyć się tak, że dostaniemy z hurtowni niepasującą część do naszego modelu auta.
Najpierw zakładamy gumę. To jest bardzo ważne, bo później po założeniu przegubu już to nie będzie możliwe. I tutaj ten pierścionek trzeba założyć.
Jak wszystko będzie w porządku, to wciskamy całą tubę smaru tak, by wypełnić nim każdy ruchomy element przegubu. Tak nasmarowany przegub powinien wejść bez problemu do momentu wcześniej założonego pierścienia zabezpieczającego. Wtedy trzeba mu pomóc skoczyć na swoje miejsce, delikatnie stukając na przykład młotkiem lub czymś drewnianym. Jak już poczujemy kliknięcie, to możemy założyć osłonę, wcześniej jednak pamiętając, by oczyścić obudowę przegubu z resztek smaru. Dzięki temu oszczędzimy sobie trudności przy zaciskaniu metalowych obejm na osłonie. Całość składamy do kupy w odwrotnej kolejności, czyli najpierw półoś wkładamy do skrzyni, zwrotnicę spinamy z nowym przegubem i całość wkładamy w dolny wahacz. Skręcamy widelec amortyzatora i skręcamy wszystkie elementy zawieszenia, w tym pamiętając o uchwytach na przewód hamulcowy. Następnie przykręcamy piastę do przegubu, używając nowej nakrętki i pamiętając jednocześnie o tym, by nie używać zbyt dużej siły do dokręcania tego elementu, ponieważ w skrajnych przypadkach może dojść do uszkodzenia piasty. Zanim postawię auto na koła, to wolę najpierw sprawdzić, czy napęd działa prawidłowo i pozwolić mu rozruszać się bez nadmiernego obciążenia poprzez wprawienie koła w ruch i wykonania skrętów kierownicą na odpalonym silniku. Jak wszystko jest w porządku, to można przykręcić już koło i postawić auto na ziemi.
Pora na mały test drive. Zobaczymy, czy to wszystko nam tutaj fajnie działa. O, ale długo odpalał. A pewnie przez to, że był gaz w dolocie na zimnym silniku. Patrzcie, działa. Samochód jedzie. Się na maksa skręcam, nic nie chrobocze, wszystko jest jak w największym porządku. Misja zakończona powodzeniem. No, ciemno już jest. Ile mi to czasu zajęło? Niespełna 2 godziny. I kurczę, no nie było trudno, tylko było zimno. No ręce mi skostniały, ale jestem zadowolony, ponieważ koszt tej usterki, tej poważnej awarii wyniósł mnie raptem 64 zł, co wiązało się po prostu z zakupem nowego przegubu wraz z osłoną. Jak widzieliście, przy wymianie najwięcej trudności w sumie miałem ze zbiciem starego krzyżaka z resztek przegubu z półosi, ponieważ tam była wcześniej źle nabita zawleczka i razem z nią ściąłem kawałek wieloklinu na półosi, ale to nic takiego, bo udało się trafić przegubem na swoje miejsce nowym, kliknąć go, wszystko skręcić. Tam na koniec nie nagrało się moment, w którym dokręcałem nakrętkę na półoś i tam ważne jest, żeby ją jeszcze zaklepać na koniec w takim rowku, żeby ona nam się samoistnie nie odkręciła. A tymczasem żegnam się z wami, <laughs> trzymajcie się, cześć!